Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Proszę Państwa, tutaj w tej wodzie z lodem powiem Państwu tak na zimno parę refleksji o uczeniu matematyki. Otóż, proszę Państwa, tak jak uczą w państwowych szkołach powszechnie, to jest takie uczenie, uczenie wzorków. Pani pokazuje, jaki jest wzorek na coś, uczniowie do tego wzorku podstawiają i wyliczają. No i pani sprawdza, czy wynik się zgadza. Jak się wynik zgadza, to, to, to dobrze. Proszę Państwa, w wie, wielu szkołach średnich tutaj w Staszowie to wręcz nawet pani nie, nie każe, że tak powiem, nie, nie każe mieć podręcznika, czyli kupują sobie tylko same zbiorki zadań, no bo w tych zbiorkach zadań są wzory oraz są zadania. No a, a na czym polega matematyka? No na robieniu zadań ze wzorków. Yy, także jak ja pytam, no ale wyciągnij książkę, to ja tam znajdę definicję tam ciągu albo czegoś tam, albo funkcji, albo czegoś tam jeszcze, no to ten człowiek mówi, że no nie, my, my nie mamy podręczników. Pani mówiła, żeby nie kupować podręczników, bo to szkoda pieniędzy, same, same, mamy same zbiorki. I proszę Państwa, jeżeli tak się uczy matematyki, to to uczenie matematyki przypomina yy, na przykład naukę pilotażu samolotem na przykład odrzutowym, jakimś takim powiedzmy Airbusem pasażerskim, w ten sposób, że ktoś ogląda film, na którym jest pilot, który startuje i on z tego filmu zapamiętał, że trzeba nacisnąć najpierw ten guzik, potem tamten, potem taką wajchą ruszyć, potem tu nacisnąć, potem tam pewną gałkę przekręcić, potem założyć sobie na uszy takie słuchawki, potem tam trzeba gdzieś no, no, nogą ruszyć, potem taki drążek wziąć, tym drążkiem poruszać. No i, i w ten sposób uczy adeptów latania potem, że odpytuje ich, no słuchaj, co trzeba nacisnąć po guziku czerwonym? No guzik zielony, a po, po zielonym, a potem czerwony i tak dalej. I proszę Państwa, czy w ten sposób da się nauczyć latać, pilotować samoloty odrzutowe? Proszę Państwa, no oczywiście, że się nie da, dlatego że kolejność naciskania tych guzików zależy od różnych rzeczy. Prawdziwa nauka pilotażu polega na tym, że ten pilot jest uczony, co to jest siła nośna, co to są warunki atmosferyczne, co to jest ciśnienie powietrza, co to jest jakiś tam pomiar wysokości, co to jest radar. No, musi mnóstwo teorii, no wie, wiele, wiele lat. On, on kończy pewnie, pewnie jakąś politechnikę, jakiś tam kierunek lotniczy, potem jeszcze, jeszcze jest szkolony przez wiele lat, dopiero potem lata samolotem. Bo on musi wiedzieć w różnych okolicznościach, co zrobić, a nie tylko jak naciskać który guzik po którym guziku. Po prostu <laughs> naciskanie tych guzików zależy od wielu okoliczności. I tego nie da się nauczyć na pamięć, to trzeba po prostu rozumieć. No i z matematyką jest podobnie, nawet, nawet powiedziałbym, że jeszcze gorzej, dlatego że możliwość różnych kombinacji, tam różnych czynników w powietrzu, przypuszczam, że jest mniejsza niż w jakichś tam zadaniach matematycznych, w różnych teoriach, gdzie jest powiązana jedna teoria z drugą. No i proszę Państwa, no i to uczenie jest beznadziejne przeważnie w tych państwowych szkołach i ono jest tak beznadziejne, między innymi dlatego, że tego nie widać. Że na przykład, jeżeli beznadziejnie działa szpital, to to widać. Po, po czym to widać? A po cmentarzu. Na cmentarzu przybywa nagrobków. Coraz więcej ludzi z tego miasteczka, w którym jest ten szpital, znajduje się po tamtej stronie, że tak powiem, życia. Natomiast jak, jak jakaś szkoła źle pracuje, No to, no to, no to, <laughs> no po czym to widać? No są, są czwórki, piątki, trójki. No potem jest tylko takie narzekanie, że no tam no ciężko na studia się dostać, ale to na tych studiach, jeżeli to jest powszechne, że tak uczą we wszystkich szkołach w okolicy, a jeszcze lepiej jak w całym państwie, no to tylko obniżają, obniżają kryteria przyjęcia na tę uczelnię, że coraz mniej trzeba umieć. No i oczywiście ci, ci wykładowcy potem tam na tej uczelni narzekają na to, na tamto, no ale co oni mogą zrobić? No oni najwyżej mogą, mogą nikogo nie przyjąć i sami stracą wtedy pracę, no więc przyjmują kogoś tam. No i proszę Państwa, to, to, to tak działa. No ja, ja uczyłem, proszę Państwa, wielu studentów Politechnik, którzy nie znali ułamków. Czyli nie umieli dodać ułamków, pomnożyć. No, nie, nie, no wiedzieli, że są ułamki, tak, to wiedzieli. Wiedzieli, że tam jest coś na górze się pisze, kreska i coś na dole. Ale o co to w tym wszystkim chodzi, to, to, to nie bardzo. Yy, no i proszę Państwa, jakoś, jakoś to, to życie się toczy, ale, yy, ale zbliżamy się do katastrofy, dlatego że yy, obecna technika jest już tak zaawansowana, że bez matematyki no, to wszystko nie funkcjonuje. Yy, także, także no, skończy się to po prostu ten nasz świat serią katastrof jakichś nuklearnych, kosmicznych, samolotowych, a różnych jakichś kopalnianych. No, mosty się będą walić, hale się będą walić, no to się już powoli dzieje, proszę Państwa, to się dzieje powoli, ale z każdym rokiem to będzie, proszę Państwa, narastać. Ponieważ ci Państwo, którzy trzymają mi kamerkę, się spieszą, no to więcej nie będę nic mówił, proszę Państwa. Pożegnam się z Państwem. Do widzenia. Może włączyć kamerkę.